No dobra, zadanie 12 z pryzmatami, czyli tutaj trochę muzycznie się zrobi. Mamy światło laserowe, dookoła jest powietrze i mamy dwa pryzmaty, to ma jakiegoś szkła, to jest jakiegoś innego szkła zrobione. Koniec wstępu do zadania. Dobra, na podstawie danych zamieszczonych na rysunku policz współczynnik załamania, z którego wykonano pryzmat 1. Czyli potrzebujemy wzór na załamanie. I ten wzór na załamanie, że tak powiem, jest tutaj gdzieś umieszczony. Jest to, że sinus alfa przez sinus beta to się równa n2 przez n1. No to ja to podstawię do... Znaczy, no zostawię to tutaj. I teraz tak, spojrzymy na nasze tutaj wejście z powietrza do tego pryzmatu. Pamiętajcie, żeby zawsze narysować linię, która jest prostopadła do powierzchni pryzmatu i uważać, które kąty dajemy. No więc zawsze jest tak, że jak wpada sobie promień do wody, to kąt, który mnie interesuje, jest zawsze od pionu, podczas gdy w tym zadaniu są podane tak jakby dopełnienia tych kątów, czyli to jest pułapka zastawiona przez autorów na nas. Tak naprawdę kąt wpadania to jest 20 stopni. Nie, nieprawda, dopełniłem do 70. Kąt wpadania to jest 40 stopni, a kąt wypadania to jest 20 stopni. I to jest pułapka, tak? Bo zawsze musimy brać ten kąt, który jest do pionu skierowany. No to jak mamy te rzeczy, to tylko trzeba teraz zidentyfikować, który to alfa, który to beta. Alfa to zawsze ten pierwszy, beta to zawsze ten drugi. No to wpisujemy równanie, że sinus 40 stopni przez sinus 20 stopni to się równa, no właśnie ten, nazwę to n drugiego ośrodka, czyli w naszym przypadku n', przez pierwszego ośrodka, czyli przez 1. No i tu musiałem skorzystać z kalkulatora Google'a, żeby mi pomógł, bo tamten kalkulator nie obsługiwał stopni. Uważajcie na stopnie, to nie jest to samo co radiany, trzeba zaznaczyć na kalkulatorze, że używamy stopni, albo sprawdzić na przykład, ile się równa sinus 90, powinien się równać 1 w stopniach. No więc wyszło mi, że to jest, wyszło mi co, że to jest 1,88, to jest bez jednostek, czyli być może się wszystko zgadza. Kontynuujemy. Oceń uzasadnij, czy pryzmat drugi ma mniejszy czy większy współczynnik załamania niż szkło. No to popatrzmy. Popatrzymy na to drugie przejście. Ja wymażę to, co jest niepotrzebne. Wynik zostawię i to prawo zostawię. I tak. I tu jest prostopadłe. Widzimy, że tu jest i znowu jest zły kąt narysowany. 20, a tu jest stopni 25. Czyli mamy taką sytuację. Teraz warto mieć w głowie taki przykładowy wynik. Na przykładowy wynik to jest z wodą i odwrotnie, z powietrzem i wodą i mówimy, że po wejściu do wody światło się załamuje, czyli jest tak, że powietrze ma na pewno mniejszy współczynnik załamania, ale ma większy kąt, czyli jest odwrotnie. Większy współczynnik załamania, znaczy większy kąt to jest mniejszy współczynnik załamania. Większy kąt to jest mniejszy współczynnik załamania, więc piszemy, że n N2 jest na pewno mniejszy niż N1, bo ma większy kąt, więc ma mniejszy współczynnik załamania. Jak ktoś bardzo chce, to można to udowodnić wzorem, czyli mamy, że sinus 25 stopni przez sinus stopni 20. I teraz trzeba uważać na kąty. Jeżeli przyjąłem, że alfa to jest 25, to na drugim stronie powinienem napisać, że to jest N1 przez N2 i ewidentnie widać, że N1 jest większy od N2. To jest dobry już wynik. Czyli po prostu piszemy, że wniosek jest taki, że N1 jest większy od N2, bo sinus 25 stopni jest na pewno, czyli ten gość jest na pewno większy od jedynki. Tak, jest większy od jedynki. Dobrze, to zrobiłem dobrą stronę? Chyba tak. Jedynka jest mniejsza. Dobrze, wszystko się zgadza. C. Oblicz współczynnik załamania, z którego wykonano pryzmat 2. Wynik podaj z dwoma cyframi po przecinku. Czy tak samo zrobiłem w pierwszym zadaniu? Z dwoma cyframi po przecinku, więc tutaj to jest 1,88, akurat się zgadza. I teraz używamy tych dwóch kątów w tym przypadku. Czyli trzeci raz stosujemy ten sam wzór i wychodzi nam, że sinus, tak, pamiętajcie, że to jest prostopadła, czyli to jest 20 stopni, tu jest 25 stopni. Mamy tak, sinus 25 stopni przez sinus 20 stopni, to się równa, uważajcie na zmianę kolejności. Jak tutaj sobie wziąłem, że to jest pierwszy, to on będzie w mianowniku n2, a n1 jest równy, no to jeszcze wpiszę n1. Chcemy tego gościa policzyć, więc biorę na drugą stronę. N2 to się równa n1 razy sinus 20 stopni przez sinus 25 stopni. Jeszcze może podstawię, że jest to 1,88 razy sinus 20 stopni przez sinus 25 stopni. Podstawiam i może użyję Google'a już od razu, bo mi trochę podpadł. Czyli to jest, mój kalkulator mi podpadł, to jest 1,88 razy sinus 20 degrees przez sinus 25 degów. I wynikiem jest 1,52. Czyli mamy, że to się równa 1,52. Sprawdźmy to zadanie. Jeszcze tylko się zastanawiamy, czy nie ma jakiejś części dalszej. Nie ma. Dobrze, to 1,88, 1,52 zadanie. To było zadanie 12. 1,88, 1,52. Dzięki. No i taka uwaga jest zawsze, żebyście pamiętali o tym, żeby narysować tę linię prostopadłą. Wtedy od razu widzicie, o który kąt chodzi w tym prawie załamania.